W Grudziądzu została moja i mojej mamy ciocia Słomkowa, Truda, dawniej Kopieńska, jak wyszła za Słomkę, no to również Słomka, Truda Słomka, i jej mąż Bolesław, który pracował na kolei i w czasie okupacji musiał układać tory. Oni mieszkali w jakiejś takiej willi. Jak się jedzie z centrum Grudziądza w kierunku na Iławę, tam niedaleko gdzieś ulicy, chyba obecnie się Bema, taka poprzeczna nazywa ulica, a ta, przy której mieszkali, już nie pamiętam, to była willa. No i tam na pierwszym piętrze ciocia z wujkiem mieszkali i całe oblężenie przeżyli w Grudziądzu. A walki tam były straszne, bowiem w nieodległej od miejsca zamieszkania przez tą moją rodzinę cytadeli zgrupowany był garnizon niemiecki i tam broniło się dziesięć tysięcy Niemców. Hitler ustanowił w Grudziądzu Festungsstellung, czyli że to jest forteca, nie wolno jej poddawać. I mimo że front w międzyczasie się przesunął już i Rosjanie zaczęli oblegać Poznań, no to jest odległość olbrzymia, jak się popatrzy na mapę, to Grudziądz nadal trwał w oblężeniu i Rosjanie dokonywali ataków, zajmowali niektóre dzielnice miasta, jak później opowiadała ciocia, a nawet do ich domu. Raz wchodzili Niemcy, raz wchodzili Rosjanie. No i ciągle byli w zagrożeniu życia, no bo jak Rosjanie byli, a ich nie zabili, a przyszli Niemcy, no to już byli ci, którzy przeżyli, byli podejrzani. Jak to się stało, że nie zostali wyaresztowani, wywiezieni na Białe Niedźwiedzie? No jak z kolei Rosjanie odbili od Niemców te kwartały, no to się dziwili, jak tu mogli przetrwać ludzie, czemu Niemcy się na nich nie zemścili, widocznie szpiony. No i była to sytuacja bardzo niebezpieczna. W efekcie tego całego oblężenia miasto chyba w siedemdziesięciu procentach legło w gruzach, a cały ten garnizon, za wyjątkiem pięciu osób z Wehrmachtu, o czym się dowiedziałem później, dostało się do niewoli rosyjskiej. Ale ta cała, to całe oblężenie no, trwało chyba ponad miesiąc albo i półtora miesiąca, bo Rosjanie już ich czołówki zbliżały się do Odry, a ten Grudziądz bronił się zaciekle. Natomiast ci Niemcy, którzy uciekli, tych pięciu, oni nocą przekradli się do Wisły i jakąś tratwą między krami płynącymi przepłynęli, dostali się do Elbląga i do tej armii, która się broniła tutaj w delcie Wisły i broniła Gdańska. No i tam dopiero Niemcy powzięli informację, co się stało z tymi pozostałymi ludźmi.